Siema, siema! Witam was w 160. wydaniu gamingowego przeglądu tygodnia, a w dzisiejszym odcinku między innymi Polska ambasada w Waszyngtonie nie wie, co było pierwsze: książki Wiedźmin czy gra Wiedźmin. PlayStation wpisane do Księgi Rekordów Guinnessa, a Games with Gold oplute przez graczy. A studio Naughty Dog opowie nam, jak pisać poprawnie scenariusze do gier. To oczywiście nie wszystko. Ja nazywam się Arkadiusz Arkadikuss Woźniak. Zapraszam. Na sam początek coś dla lubiących pograć za darmo. Epic Store rozdaje grę pod tytułem Jotun Valhalla Edition za dokładnie 0 zł na swojej platformie. Jotun to gra napisana i wydana przez Thunder Lotus Games, a sfinansowana na Kickstarterze. Jak wskazuje sam tytuł, Jotun mocno opiera się na nordyckiej mitologii. Wcielamy się w Torę, wojowniczkę, która zginęła śmiercią niegodną swojej profesji, więc przez to nie może wstąpić do Valhalli i, aby tam wejść, będzie musiała udowodnić, że jest tego warta. Takie nordyckie prace Herkulesa. Gatunkowo mamy do czynienia z action adventure, rzut izometryczny, a wystarczy nam to na około 12 godzin rozgrywki. Przyjemna darmówka. I Sapkowski może krzyknąć, a nie mówiłem? Wszyscy pamiętamy, jak to Sapkowski wieszał psy na CD Projekt Red i na grze, jak się wzburzał wielce, kiedy ktoś mu powiedział, że jego saga zrobiła się sławna dopiero po premierze Wiedźmina 3. On się zapinał, oczywiście mówił, że nie, że jego książki były już bardzo, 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 bardzo znane, jeszcze zanim gra została wydana. Pamiętacie? Pamiętacie.
Wszystkie moje przekłady były dużo wcześniej niż gra. Wszystkie. I to gra wykorzystała moją popularność, a nie ja wykorzystałem popularność gry. Taka jest prawda.
No i Sapkowski będzie musiał sobie nagotować teraz gar bigosu na uspokojenie, bo to w minionym tygodniu polska ambasada w Waszyngtonie, chwaląc się pozytywnymi wstępnymi recenzjami Wiedźmina na Netflixie, napisała taki oto post na Facebooku. Wczesne recenzje Wiedźmina na Netflixie już są i wygląda na to, że fani Gry o Tron mogą otrzymać nowy, ulubiony serial. Któż jest tak samo podekscytowany jak my, czekając na to, by obejrzeć widowisko na podstawie popularnej gry komputerowej 20 grudnia.
Oh shit. Here we go again.
Aj, ambasado, no teraz to musicie wysłać faktycznie Sapkowi zapas kapuchy, bo on chyba tam nie wystoi w miejscu, jeżeli nie zacznie się psioczyć. Chociaż ostatnio nie było jeszcze żadnych doniesień o tym, jak tam się pluł, ale poczekajmy na pierwszy lepszy konwent, on na pewno sobie o tym przypomni. Całość, jak zresztą widać na ekranie, ambasadzie wytknął Dawid Muszyński, który w dość brutalny, dosadny, ale jak najbardziej właściwy sposób wytknął ambasadzie, że coś tam się nie zgadza. A cała sytuacja, cóż, faktycznie po pierwsze do śmiechu, ale troszkę niesmaku pozostaje.
A skoro jesteśmy przy Wiedźminie, to jeśli śpicie na pieniądzach, możecie zaopatrzyć się w naprawdę imponującą figurkę Yennefer wyrzeźbioną przez Prime One Studio. Figurka w wersji Deluxe zostanie ograniczona do 500 sztuk, a poza Yen będzie tam też Uma, czyli zaklęty, a jeśli pamiętacie kto, to szacuneczek, a jeśli nie, to wam nie powiem. Yen z tym przystojniakiem u boku wycenieni zostali na $799, czyli nieco ponad 3000 zł. No ale kto bogatemu zabroni? Mimo że Capcom zbyt wiele pary z gęby jeszcze na temat remake'u Resident Evil 3 nie puścił, to inni już tak. Cała branża zgodnie stwierdziła, że specjalnie daleko do premiery być nie może, skoro już na samym PlayStation Store pojawiły się oficjalne grafiki prezentujące grę, a na grafikach widzimy oczywiście Nemesisa, Jill oraz Carlosa. Niestety poza tym w temacie Resident Evil 3 Remake nic więcej nie zostało powiedziane. Ale o Jezu, jak ja czekam. Na PlayStation Awards Jim Ryan podczas swojego przemówienia, warto dodać po japońsku, pochwalił się, że odebrał certyfikat od Księgi Rekordów Guinnessa. Za co? Ano za to, że PlayStation zostało ogłoszone najlepiej sprzedającą się konsolą stacjonarną do gier. Od początku swojej historii, od poczciwego szaraka aż do ostatnich egzemplarzy, Sony sprzedało ponad 450 milionów egzemplarzy swoich konsol. Niemal pół miliarda sztuk. Spróbujcie sobie wyobrazić tę liczbę. A za rok ta liczba znów się powiększy. A skoro już przy konsolach jesteśmy, to branży nie umknął uwadze hejt na Microsoft za festiwal krapów dodawanych do Games with Gold. Jasne, PlayStation Plus też nie rozpieszcza nas każdego miesiąca, ale Microsoft już nawet nie udaje, że im się nie chce. No i sam siebie zżera Game Passem, więc na dobrą sprawę po co nam to? W tym miesiącu Microsoft w swojej miesięcznej ofercie proponuje, uwaga, Insane Robots, Jurassic World Evolution, Toy Story 3 oraz Castlevania Lords of Shadows Mirror of Fate. Szczególnie polecam wam poczytać komentarze pod oficjalną prezentacją gier na oficjalnym kanale YouTube. Jak uważacie, kręcenie gównoburzy bez powodu, czy też jak najbardziej z powodem? Dajcie znać w komentarzach. Po wielkiej wyprzedaży Steam Controller za całe 22 zł nadeszła w sumie spodziewana informacja, że Valve kończy produkcję tego gadżetu. Nigdy to jakoś specjalnie rynku nie podbiło, bo pady konsolowe są lepsze, wygodniejsze oraz bardziej czułe i ergonomiczne. Tak więc ostatni Black Friday był ostatnią szansą na zaopatrzenie się w pada i więcej nie będzie.
And you went to the neighbor's house.
Na sam koniec smaczek dla czekających na The Last of Us 2 oraz fanów studia Naughty Dog.
You have to and then run back and go get your daughter. And then you're playing a door And there was something about that opening, it just felt very familiar.
Akurat do obiadu, kawy czy kolacji. Studio opowiada o tym, jak tworzą chwytające za serce historie, jak łączą to wszystko ze sobą tak, że gracze z przyspieszonym tętnem śledzą wydarzenia na ekranie oraz że przywiązują się do postaci.
And then in brainstorming with some of the designers and other people, we had this aha moment like, well, what if we didn't play the
Cały materiał trwa nieco ponad 20 minut, więc warto sobie zaklepać chwilę, żeby go sobie obejrzeć.
What if we saw the whole opening through his daughter's eyes? Hi, my name is Neil Druckmann, and I was the writer and creative director of The Last of Us, and this is Lessons from the Screenplay.
Many people don't equate video games with storytelling. They might think they're simply about button mashing or blowing things up. But video games can tell deeply emotional stories with rich character arcs that you don't simply watch unfold, you participate in. The 2013 game The Last of Us from developer Naughty Dog is one of the very best examples of how to tell a story through the medium of a video game.
I to już wszystko na dziś. Który news was najbardziej zainteresował? Dajcie znać w komentarzach. I taka mała prośba, słuchajcie, do mojego celu w tym roku, do 5000 subskrypcji brakuje mniej niż 50 kliknięć. Dlatego jeżeli uważacie, że ten odcinek się do tego nadaje, jest interesujący, udostępnijcie go gdzieś w mediach społecznościowych. Bardzo by mi to pomogło, ponieważ tak jak mówiłem, moim celem jest 5000 subów, a zostało już w zasadzie niewiele czasu. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, no to wiecie, co tam zrobić, gdzie tam kliknąć i tak dalej. To mi bardzo pomoże, bardzo mi na tym zależy. Dzięki serdeczne. I mam nadzieję, że zobaczymy się w przyszłym tygodniu. Wiadomo, okres świąteczny może być troszeczkę nieregularny, tak więc może się coś wydarzyć, ale niekoniecznie. Póki co jestem z wami i jak coś się zmieni, dam wam na pewno znać, tak więc pamiętajcie też o Facebookach i tak dalej. Tam jeżeli nie pokazuje się odcinek, no to zazwyczaj <laughs> daję znać. A ja cóż, widzę się z wami za tydzień. Serdecznie dziękuję moim patronom. Tomisko N, Maniek, Zielak, Chudzisław. A jeśli wy chcielibyście mnie wesprzeć w prowadzeniu tego kanału, to poza lajkowaniem, subowaniem czy udostępnianiem, zapraszam również właśnie na mój profil na Patronite. Wiele nie trzeba, a wszystko cieszy. A jeśli chcecie mnie wesprzeć jednorazowo, zapraszam na PayPal. Wszystkie adresy znajdziecie w opisie filmu. Do usłyszenia następnym razem.